Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku siejemy trawę na tym polu. Władek chodził, zamknąłem, żeby kury nie wchodziły. Dobra, jedziemy. O, tu jest taki stole kupiłem. Trochę kredyt spłaciłem. Tu ten obornik wywiozłem. No i następny odcinek to będzie z kultywatorowania. Będziemy tu polem, tam na początek tu pola od drogi. No tam zaczniemy. 9 koła mam. Będę kupować traktor. Jak będę mieć trochę więcej pieniędzy, to na pewno to będzie Massey Ferguson. Ale nie wiem jeszcze jaki. I jakieś chyba pola będę kupywać gdzieś tu blisko. Dobra. Odpalamy. Jedziemy. Działa. Na jedynce. Jedziemy. Robota idzie. Pięknie będzie. No i następny odcinek to będzie z kultywatorowania tych pól, tamtych. A jeszcze kolejny to będzie z siania nawozów. Jeszcze kolejny to będzie raczej opryski. No chyba, że coś innego, a to nie wiem. No to patrz, odpiąłem. Nie chcę kosztać z ładowacza tam. Będzie trzeba też kupić wały, żeby później tą trawę wałować. No ale tak będą więc trochę pieniędzy będą były. Tam są wały. Dobra. Aha, jedziemy tutaj obok tego.
Dobra. Dobra, jedziemy. Kolejny przejazd. Nie wiem, zrobię trochę. Nie będę kończyć, nie wiem, tak. Odcinek z 10 minut. Poza odcinkiem sobie zasieję to już do końca. No i tyle będzie. Dobra, to teraz to sobie to zrobię. Będę jechać już tam. Będzie zrobione po długości. Będę kończyć odcinek. Mało tutaj będzie tej trawy. No ale tam dla parę byków i krów będzie dobrze. Tu sąsiada trochę najedziemy, ale to tam on tego już skoszony. Później będzie orać albo zaterować za niedługo. Dobra, jedziemy tu do końca. Ja raczej będę kończyć odcinek już. Nie będzie on za długi. Chyba z 6 minut będzie mieć. Albo i mniej. No ale tyle wystarczy jak na razie.
W ogóle to jak wyjdzie nowy farming, to raczej tak będę od razu kupywać. Jak będzie fajny. No i będę odcinki robić. Takie sobie zrobię odcinki jakby od zera do milionera. O. Dobra, ja kończę ten odcinek. Poza odcinkiem coś jeszcze zrobię. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.